I moi kochani, jeszcze raz apeluję do was. Za 4 lata, jak mnie zdrowie się poprawi, jak stanę na nogach, to, panie redaktorze, obiecuję wszystkim, tu, przy sercu ręka prawa składam i klęczę na kolanach, teraz przed Matką Boską i przed Panem Jezusem swoim ukochanym i przysięgam Tobie, Maryjo, Królowo Polski świata, Królowo świata Polski, przysięgam i Tobie, Panie Jezu, przysięgam, że za 4 lata, jak mnie dasz zdrowie tylko, i Ty, Maryjo, a wiem, że Ty jesteś silna, mądra, uczciwa, sprawiedliwa. I Ty, Panie Jezu, i mnie pomożesz za 4 lata wygrać. Panie Jezu, Chryste Królu Nieba, zmiłuj się nad tymi ludźmi, co nie wiedzą, co czynią. Co nie wiedzą, co czynią. Tak, nie wiedzieli, Panie Jezu, co robić, jak Ty powiedziałeś, główkę schyliłeś, jak byłeś ukrzyżowany, biczowany. I powiedziałeś tak do reszta ludzi wierzących. Moi kochani, kto jest bez grzechu, rzuć kamieniem na nich. Nikt nie rzucił. I ja nie będę rzucać kamieniami. I nie będę tępić, i nie będę nic. Ale, Panie Jezu, wiem, że Ty, Boże Królu Świata, jesteś silny. I Ty, Maryjo, Matko Syna swego, że mnie dopomożesz przetrwać tą zimę, przetrwać tą biedę, cierpienie. I że brat prędko wyjdzie ze szpitala. Z choroszczy. Ja Cię proszę, Maryjo Najświętsza, Panie Jezu, ja Cię proszę. Z całego serca, z całej duszy proszę, bardzo proszę. Dziś byłem na odwiedzinach u brata. Tak, Ty wiesz, Maryjo, Ty wiesz, Panie Jezu, wszystko wiesz, ja wiem. Panie Jezu, Chryste, Król nieba i ziemi. Bardzo Cię proszę, bardzo Cię proszę. Was obydwóch proszę. Ciebie, Panie Jezu, i Ciebie, Maryjo Przenajświętsza, w moim gabinecie. Proszę Was, pomóżcie mi. Pomóżcie mnie, bardzo Cię Was proszę. Z całego serca, z całej duszy. A żeby te łotry same powpadali do dołków. Ja, jak Ty powiedziałeś, Panie Jezu, Słowa. Te łotry nie wiedzieli, co czynili z tobą. Ukrzyżowali, ubiczowali, umęczyli, pogrzebali ciebie, ale ty zmartwychwstałeś, bo jesteś silny, jesteś silny, Królu Chryste, zbawienie świata. Maryjo, Królowo Polski i rodzin, Maryjo, do Ciebie wołam, do Ciebie błagania teraz kieruję, do Ciebie. Do Ciebie teraz, Syna swego, uproś, uproś, żeby dał mnie siłę, dał mnie mądrość, jeszcze dał mnie 4 lata, żeby ja jeszcze pożył, a nawet więcej, żeby ja mógł zasiąść na tronie prezydenta, tam w pałacu, w Warszawie. Ja Cię proszę, z całego serca, z całego serca, z całej duszy, Maryjo, a wszystkie ludzie na pewno bezrobotni, obiecuję wam tylko i ludziom bezrobotnym, biednym, biednym, nie bogatym, ale biednym, że naprawdę, naprawdę uczynię z Polski. Będzie Polska szeroka, od morza do morza. Tak jak mój tatuś walczył. Był w Armii Krajowej, był Sybirakiem, walczył o Warszawę. Ty wiesz, Panie Jezu, ile dostał biczów? A Ty, Maryjo, Królowo Polski i rodziny świata całego. Tak, Maryjo, tak, Maryjo, kochana moja. Tak, Matko Boża, przyjaciółko moja. Tak, moja Królowo Polska domu. Jak Pan, twój syn zawisł na krzyżu, ty swoją chusteczką, rąbkiem obcierała jemu krew. Krew, która płynęła, płynęła z serca, serca. Ale Pan Jezus powiedział: Matko, nie płacz, bądź silna. Tak samo ja mówię do swojej matki ukochanej Leonardy. Matko, nie płacz po mnie, jak to się zdaje się, nie płacz zawsze. I do braciszka mówię, nie płacz, nie płacz. Weselcie się, radujcie, bo będę z Bogiem, będę z Maryją w niebie. Ciało wiem, że do ziemi pójdzie.